Siema ludzie, Mejos z tej strony i witam ponownie w trzecim już odcinku z serii Zaginięcie Ethana Cartera. Przybliżę sobie tylko na chwilę mikrofon. Może go w ogóle postawię z drugiej strony. Dobra, ostatnim razem skończyliśmy przed tym grobowcem rozkopanym, albo takim, który był w trakcie zamurowywania. No a dzisiaj wskoczymy do środka. Pociągnij. Klamka, klamka. Uuu, wrony. Dobra, ciągnięcie za tą wajchę nic nie daje. Możecie mi już zniknąć z ekranu? Dzięki. Idąc wzdłuż tego, tutaj się urywa. O. Chyba brakuje tutaj drugiej wrony, mi się wydaje. Nie, nic się nie dzieje, także... Tutaj jest strasznie ciemno, pociągnięcie za to nie daje żadnego efektu. To wygląda, jakby coś tu było, ale... Co tu ma być? Nic nie widać. Pewnie muszę znaleźć sposób, żeby tu jakoś przynieść ogień, światło albo coś. Dobra, no to wychodzimy. W kościele byliśmy. Może tu coś pominąłem? Bo w kościele znalazłem lampę olejną. O! Się da zejść niżej, okej.
O, widzę ogień. Albo... Tak, ogień. Wow, wow, wow.
Ludzie przychodzą tu z różnych powodów. Chcą się dowiedzieć czegoś o przyszłości, ale ta mnie nie interesuje. Znam ją zbyt dobrze. Wolę przeszłość. Jeśli chcesz znaleźć mój dom, najpierw musisz odpowiedzieć na pytania, które ci zadam.
Okej. Przeteleportowało mnie.
Wolisz być nieznany czy okryty złą sławą? Czy zdrada wynika z nierówności czy niesprawiedliwości? Złodziei podziwiasz za ich odwagę czy chciwość? Czy czujesz się zwycięzcą, gdy twoje słowa ranią?
Nie.
Kto jest najważniejszy w miłości? Ty czy inni?
Nie wiem.
Czy oszukując, naprawdę krzywdzisz innych?
Z zasady tak. Okej, mam jakiś namiot. Nie mogę w tym momencie kucać, ani biegać. Mogę tylko chodzić. Okej, czytaj. <clears throat> Nad brzegiem rzeki siedziała piękna kobieta. Zbliżyła się do niej wiedźma i powiedziała, że kobieta będzie miała dziecko. Kobieta zaczęła płakać z radości. Radość jednak zamieniła się w strach i kobieta nie mogła przestać płakać. Płakała bezsennymi miesiącami, aż narodziło się dziecko. Ale łzy postarzały kobietę, przestała być piękną. Gdy jej syn był już wystarczająco duży, wspiął się na górę i odnalazł dom wiedźmy. Zapytał ją, czy mogłaby sprawić, by jego mama znów była piękna. Wiedźma zadała chłopcu wiele pytań. Usłyszawszy odpowiedzi, oznajmiła mu, że to, co powiedziała jego mamie o dziecku, było kłamstwem. Chłopiec zniknął, a matka znów była piękna. Okej. Ha. Tutaj jest tak jakby nieudana wersja tego. Okej.
Ethan, nie ma sensu komplikować życia sobie i innym. Spróbuj się dostosować. Przestań bujać w obłokach. Zacznij żyć rzeczywistością. To właśnie rozumieją inni. Rzeczywistość.
Okej.
Mamy zapis. Fajnie. Tylko szkoda, że zniknęły te wszystkie płomienie, które tutaj były. Chciałem użyć tej jednej z tych pochodni. To już czytałem właśnie. Liścik matki Ethana. Ethan, słoneczko, przepraszam, że na ciebie nakrzyczałam. Chcę, żebyś zachował ten liścik i czytał go za każdym razem, gdy stracę panowanie nad sobą. Nie robię tego umyślnie, mam niewyparzony język. Jesteś moim chłopcem, moim kochanym skarbem. Postaraj się po prostu przestać bujać w obłokach. Dobrze? O, okej. Do środka się wyjść nie da, dobra. No ale co teraz? Czy w tych drzewach jest coś może ciekawego? Okej. Nadal nie mam pojęcia, co muszę tak naprawdę zrobić. Pamiętam, że znalazłem w poprzednim odcinku rozbitą lampę olejną i że główny bohater ją wziął ze sobą. Na co mi rozbita lampa? Tu się dalej iść nie da. To może w drugą stronę. Popatrzmy sobie na ten piękny widok. Jezioro dookoła. A tam jest ta tama, którą tutaj przeszliśmy chyba. Tak, tam jest most z początku gry. <laughs> Dobra. Nic tu po mnie w takim razie. Idziemy dalej. <clears throat> Kolejny dom. A nie. Już tu byliśmy. Czyli zrobiliśmy tak zwane kółko. Okej.
W tym momencie naprawdę się pogubiłem. No to znaczy, że mam się wrócić, czy co? Przejdę się raz jeszcze do tego kościoła, może znajdę tam coś, co mi umknęło poprzednim razem. Aha. Tu prowadzi ścieżka. Tu się iść nie da, okej. <laughs> No i doszliśmy do kościoła. Da się iść do góry. Chyba. No ale wejdę do kościoła raz jeszcze. Może mi tu coś rzeczywiście umknęło. Też nie pomaga fakt, że jest strasznie ciemno. Poprzednim razem leżała ta zbita lampa. Szkoda, że się nie da skakać. Coś takiego to... Wydaje mi się, że powinno się dodać przeskoczyć, ale... Nasza postać nie umie skakać. Może biegać albo kucać. Tu jest jakiś posąg. Jesus! O, te płomienie, które wcześniej były, zniknęły. To znaczy, że coś... Poruszyła się fabuła do przodu, mam nadzieję. Ale niestety nic tutaj nie widzę. O!
Dobra, pominąłem jedną rzecz. Tutaj nadal zero szczęścia. Może coś za tym jest? A. Szczerze nie mam pojęcia, co muszę teraz zrobić, <laughs> dlatego się rozglądam jak głupi wszędzie dookoła. Tam są zabite wrony. Sterta cegieł. Dobra. <clears throat> Tu się dało iść do góry gdzieś, tak? Tutaj. To się przejdźmy tutaj. A to wygląda... Chociaż nie, no to mi wygląda na dróżkę, którą tutaj przyszedłem wcześniej. W poprzednim odcinku. Tak chyba jest. Nie wiem, czy to oznacza, że muszę się wrócić teraz przez ten most z powrotem i pójść gdzieś w drugą stronę, gdzie wcześniej nie poszedłem, czy co mam teraz zrobić, bo gra jest typowo oldschoolowa, nie posiada żadnych wskaźników z misji, gdzie masz iść, co masz zrobić, wszystkiego się trzeba domyślić samemu i to jest na duży plus.
Co martwi mają do powiedzenia? Aż dziw bierze, jak niewiele.
Już to mówiłeś.
Martwi nie potrafią wyjaśnić, co znaczy być martwym. Schodzą po schodach znikających pod ich stopami, zmierzając ku nieosiągalnemu blaskowi wspomnień.
Mówiłeś to już w poprzednim odcinku, ale okej. Tu się nigdzie nie dało skręcić w prawo, nie? Nie przypominam sobie przynajmniej. Chyba nie. Dobra, no to w takim razie się wracamy.
Szkoda, że nie da się przełączyć, żeby postać cały czas biegła. Bo już mnie boli palec od ciągłego trzymania shift. Nad plażę też się zejść nie da. O, plaża jak plaża. <laughs>
Przeszedłem przez zbyt wiele portali.
To już też mówiłeś.
Byłem obecny w zbyt wielu światach jednocześnie. Fragmenty mnie zostają po drugiej stronie. Czekają. Za każdym razem, gdy wracam, zabieram ze sobą okruchy tych światów. Czym są duchy? To smutni wysiedleńcy. Wspomnienia bez domów.
Mam wrażenie, że za każdym razem, kiedy wyłączę i włączę grę na nowo, będę musiał słuchać wszystkich dialogów na nowo. Trochę jest to wkurzające. Ale nic, szukamy czegoś nowego, bo tutaj najwyraźniej zrobiłem już wszystko, co mogłem, albo jak coś pominąłem, to nie wiem, co pominąłem. Pójdę teraz wzdłuż torów, może znajdę coś ciekawego. Pamiętam, że była winda, ale nadal wygląda na to, że nie działa ta winda. Nic, dobra. Idę wzdłuż torów, może trafię na coś. No i trafiłem na ślepy zaułek. <laughs> Ojej. Przejdę się pod tą windę, może akurat coś się stało, że ta winda przejechała z powrotem na górę i będę mógł zjechać tam na dół.
A jak nie, no to niestety będę musiał zakończyć ten odcinek i znaleźć w internecie wskazówkę, gdzie mam dalej iść. Bo nie będę krążył jak głupi po całym tym i szukał, co mam zrobić dalej. Ponieważ według mnie gra nie służy do powodowania frustracji w człowieku, ponieważ nie da się czegoś znaleźć. O, źle poszedłem. No nie, winda dalej wygląda na zablokowaną. Tak. Nie da się tu nic zrobić. Fajny widok. Byłem tam. Wygląda, jakby się osunęła ziemia. Ciekawe. Fajna muzyczka. Tu jest ten dom opuszczony. No nic. Sorry ludzie za taki mało konstruktywny odcinek, który poza tym jedną sceną w lesie nie wniósł nic ciekawego. Ten odcinek skończę tutaj. Sprawdzę na internecie, gdzie mam iść dalej, no i zacznę od tego momentu, jak już będę wiedział, co robić. Sorki, że tak wyszło. Na razie.